Witam ponownie moją wspaniałą publikę. Zebraliśmy się znowu, aby opowiedzieć kolejny kawałek historii, który jednak dzisiaj bardziej niż na Sakamoto Taro będzie się skupiał na jego wiernym pomocniku. W dzisiejszym odcinku wraz z Ezoteriuszem i towarzyszącym mu Sakamotem zwiedzimy tajemne korytarze podziemnego kompleksu, w którym banda oszołomów starała się wyhodować idealnego człowieka paranienormalnego. Zainteresowani? Dni Sakamoto. Zapraszam na seans. Początek odcinka nie zwiastuje tragedii. Przenosimy się do szkoły podstawowej, gdzie najwidoczniej trwają dni otwarte. A banda rodziców rzuciła wszystko w cholerę, aby przez chwilę postać pod ścianą i poobserwować, jak ich pociechy się uczą. Ale nie Sakamoto, który nie mógł przepuścić okazji, aby narobić zdjęć swojej córce, którą w sumie to widzi na co dzień. Może chce narobić zdjęć na wypadek, jakby ją porwali? W każdym razie, pod nieobecność państwa Sakamoto, sklepu pilnuje Dynamic Duo, Ezoteriusz z Kagurą. Ho! Państwo Sakamoto, mam nadzieję, żeście ubezpieczyli ten wasz sklepik e, od wszystkiego. Na miejscu dwójka kłóci się w najlepsze, a tematem sporu jest przyodzianie przez Kagurę stroju roboczego Maxia. I ten fakt będzie istotny później. Draki nie przerywa pojawienie się w sklepie tamtego kloszarda, który znowu przyszedł żebrać. W pewnym momencie Ezoteriusz uznaje, że on to ma dość i sobie idzie. Kagura przepędza bezdomnego, a sama popada w zadumę. I gdy już zaczyna dochodzić do wniosku, że być może za bardzo pożarła się z kolegą, nagle do sklepu wkraczają jakieś ufoludki.
Amogus.
Patałachy przyszły porwać Ezoteriusza. Okazuje się jednak, że łączna suma I Q tworzona przez tych czterech panów wynosi cyfrę stanowiącą nawiązanie do pewnego kultowego dzieła kinematografii. Nie, nie trzystu. Siedem. Znaleźliśmy Ezoteriusza! Panowie, pojmać go!
Yy, szefie, ale to chyba nie on. Ty idioto! Jesteś tak głupi, że nie potrafisz czytać? Patrz na plakietkę. Jest napisane Maximus. Ale szefie, ta osoba nie wygląda jak... Jest napisane! Brać go! Ufoludki pojmały Kagurę i na pokładzie niepodejrzanego wana wiozą ją w niewiadome miejsce. Przywódca ufoludków wykłada ekspozycję, z której dowiadujemy się, że jadą z którego Ezoteriusz uciekł jedenaście lat wstecz.
Do laboratorium!
Jednocześnie ten pan chwali poświęcenie Maximusa, który, aby się dobrze ukryć, przefarbował włosy. Dobrzy ludzie, musimy sobie zdać sprawę z bardzo ważnego faktu. My, ja, wy, jesteśmy zwycięzcami wielkiego wyścigu plemników. To my jako pierwsi dotarliśmy do wiadomego celu, by następnie w procesie fuzji z jądrem komórkowym wytworzyć ciało człowieka. Ten człowiek wygrał swój wyścig, rozumiecie? To on był tym najlepszym, najsprytniejszym plemnikiem, więc pytam, co by powstało z tego najgłupszego? Dalej, swoje obiekcje wobec przechwyconego celu wyraża kolega ufolutka.
田中さん、本当言いにくいんですが。何、セバちゃん。
Moment, moment! Chcecie mi powiedzieć, że jeden z porywaczy ma na imię Seba?
セバちゃん。
Na to wygląda. Co więcej, wbrew przyjętym normom społecznym, to właśnie Sebastian wykazuje się w tej kompanii największą inteligencją. I mówi: Szefie, no ale szef popatrzy na to zdjęcie, no naprawdę coś tu nie gra. Aj, Sebastianek, ty to głupiutki jesteś. Patrz, jest napisane jak byk imię na plakietce. Proszę pana, no ale to ewidentnie jest dziewczyna. Sebuś, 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 Sebuś. jedenaście lat temu to były inne czasy, ale teraz mamy takie technologie i takie możliwości, że nic nie jest takie oczywiste. Tymczasem do sklepu Sakamotów powrócił Ezoteriusz, a chwilę potem państwo właściciele. Po szybkim rekonesansie duet może ruszyć w pogoń dzięki zamontowanemu w plakietce pracowniczej chipowi od Elona Muska. Mówiłem, że ta podmianka stroju pracowniczego będzie istotna. Rozpoczyna się pościg na miarę Grand Theft Auto. Na pokładzie jednośladu Sakamoto z Ezoteriuszem stają naprzeciw szefowi ufolutków, który wreszcie, choć nie bez trudu, przyjmuje do świadomości taki pomysł, że porwał nie tę osobę, co trzeba.
A teraz pamiętajcie, dobrzy ludzie, Sakamoto Taro nie zabija! Ale powodowanie eksplozji pojazdów prowadzonych na autostradzie to zupełnie inna sprawa. Duet sklepikarzy wyeliminował większość porywaczy, więc do poradzenia sobie z nimi zostaje wysłany Seba. Ezoteriusz staje naprzeciw rycerza Ortalionu, który oprócz technik szkoły Adidasa zna także sztukę znikającego Afrykanina. I dzięki tym sztuczkom eliminuje naszych z pościgu. Na szczęście Kagura nadal ma zamontowanego G P S a, a Ezoteriusz wie, dokąd zostanie zabrana. Byli hitmani docierają do Muzeum Archeologicznego, które stanowi przykrywkę dla tajemnego laboratorium doktora Ortmajera, w którym banda naukowców chciała wyhodować człowieka paranienormalnego, ale udało im się jedynie stworzyć Ezoteriusza, który był akustyczny i umie czytać w myślach. Dwójka zostaje napadnięta przez jakieś jaszczury i daje się złapać w ich zboczone przebieranki.
大きなサイズはよんせんきゅうひゃくえんになります。
Oczywiście, że to sprawdzę. Plus minus sto trzydzieści złotych. Dla was to dużo, czy dla was to mało? Podczas gdy nasi bohaterowie są naciągani na pieniądze, w podziemiach kompleksu dwójka ufoludków wiezie Kagurę szefostwu z nadzieją, że się nie zorientują, że płeć i wygląd się nie zgadza. Nagle naprzeciw dwójce wychodzi agent organizacji Jeleni z Shikanoko
Is this a crossover episode?
i mówi:
うん、髪の色も性別も写真とは違って見えますけど。
idiota zostanie przerobiony na kompost, ale sprytny Sebastian ocalił swoje życie, obiecując, że dorwie prawdziwego czarodzieja.
Tymczasem Jebany czarodziej!
Wraz z Sakamotem przedzierają się w głąb placówki, po drodze pokonując niedźwiedzie i dinozaura. W następnej scenie widzimy grupę naukowców gotującą jakiś towar.
少し休ませてくれ。もうみっかも寝ずに働いてるんだ。
Moment, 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 dobry człowieku. Czy ty mi chcesz powiedzieć, że pozwalają wam spać aż cztery dni w tygodniu? Jeżeli za tydzień uznajemy siedem dni, a nie pięć. Czy pan słyszał o mapie? Wy naprawdę nie macie na co narzekać. Narzekający kucharz ma już zostać odesłany na spotkanie z Walterem White'em, ale w ostatniej chwili ratują go sklepikarze. Naukowiec zdaje relację, że jakiś rok wstecz biznes został przejęty przez bandę oszołomów dowodzonych przez niejakiego Kaszankę, czyli schizofrenika, który naoglądał się serii z Shikanoko u prezesa Obory i teraz sam się przebiera za rogacza. Albo naoglądał się Kuroshitsuji, to też jest możliwe.
私、こちらの王子をお迎えに上がった鹿でございます。
Rozmowę kompanii przerywa pojawienie się kolejnego wariata, który również naoglądał się Obory i teraz prezentuje wysoki poziom bezguścia, nosząc obrzydliwe lenonki. Widzicie, drodzy państwo? Ta obmierzła kreatura nie jest w stanie stworzyć niczego dobrego. Kilka tysięcy wyświetleń na filmach z Demon Slayera. I co? I wszystko zmarnowane. Każdy z nich ma żółtego dolara, a niektóre czerwonego dolara. Nigdy mu tego nie daruję.
ボールペン。貸して。え。
Ha! Nie ze mną te sztuczki, konowale. Ja oglądałem Batmana, ale pan doktor nie oglądał Batmana. Daje przełożonemu długopis, a po chwili może poszczycić się stygmatami. Cosplayowanie Chrystusa zostaje przerwane przez Ezoteriusza, ale doktor Mengele wstrzykuje mu jakiegoś chipa, przez który... Ale ja was nie będę tym męczył. Wreszcie! Oszołoma pacyfikuje Sakamoto, który sam robi cosplay Steve'a z Minecraft. I czy to koniec kłopotów?
Otóż nie.
Bo w następnej scenie do placówki zmierzają zakonnicy. I na tym odcinek się kończy. Hej, dobrzy ludzie!
i Tuldor. Dziś bez ogłoszeń parafialnych, bo umówmy się, zarówno wy, jak i ja powinniśmy od nich odpocząć. Wiedzcie tylko, że sprawa rozwinięcia Patronite'a o kolejny próg zostaje do odwołania włożona do szuflady, więc przez pewien czas możecie nie zaprzątać sobie tym głowy, aczkolwiek jeżeli macie wolne parę złotych i chcielibyście oglądać moje filmy bez tej różnej cenzury, możecie się tematem zainteresować, bo również za pięć złotych zamierzam wam udostępniać pewne filmy, które nie pojawią się na YouTubie. No i powinienem w tej sprawie już coś zacząć robić, bo na ten moment tylko o tym mówię, ale spokojnie, już mam nawet trzy pomysły na stworzenie ekskluzywnych dla Patronite'a filmów. Tylko się zastanawiam nad kolejnością, ale wkrótce zacznę coś tworzyć. No dobrze, a na ten moment, w zależności od tego, jak ten film się Państwu podobał bądź nie spodobał, zostawcie łapkę w te lub we w te. Jeżeli bardzo Wam się podobało to, co zobaczyliście i chcecie więcej, a będzie więcej w swoim czasie, zasubskrybujcie kanał i zaznaczcie dzwoneczek, aby dostawać powiadomienia. Możecie też polecać mój kanał znajomym mangozjebom, a będzie mi bardzo miło. Jak zawsze zachęcam do pisania komentarzy. Miłej reszty dnia bądź dobrego wieczoru Państwu życzę, w zależności od tego, o jakiej porze oglądacie ten film. To tyle ode mnie. Pozdrawiam.